Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do Game Gold Trader, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, witam Was w drugim odcinku serii Młode Gwiazdy B P L. Kilka zmian tutaj, Ings pójdzie na ławeczkę, Welbeck sobie zagra, a także Hazard za Januzaja i Walker za Bakunę. I może damy szansę Morrisonowi z ławki, ale poza tym jeszcze Rojo za Kalkera i De Gea za Courtois. Dobra, także co, no już przechodzimy do spotkania. Pierwszy przeciwnik na dzisiaj. Lewandowski wypożyczony, a także Neuer, poza tym Mkhitaryan, Götze, Gündogan, Son, Müller i tak dalej. Pierwsza sytuacja, piłka do Lukaku, Lukaku się przedziera, Lukaku, wciąż Lukaku, strzał, niestety nie ma bramki. No i dalej kolejna sytuacja, Eden Hazard, Eden Hazard wpada w pole karne, Eden Hazard zrobił to rewelacyjne Belg, jeden do zera. Eden Hazard. Dalej tutaj kolejna sytuacja, mamy piłkę, rzut z autu, niedokładny, przechwycił to. Przeciwnik piłkę ma Lewandowski, Robert Lewandowski szuka miejsca, podań do Götze, Götze strzał, słupek, dobitka Mkhitarjana na pustą bramkę, no i niestety przeciwnik doprowadza do remisu. Dalej znowu przeciwnik, ale nie, Eden Hazard i Coutinho, Coutinho do Lukaku, Lukaku przyjął sobie piłkę, Lukaku jakoś jeszcze oddał strzał, myślałem, że już mu zabierze. Aczkolwiek to nie zmienia faktu, że dalej jest remis, tutaj jest faul na Lukaku, druga żółta kartka, w konsekwencji czerwona kartka dla przeciwnika. No, Lukaku w tym meczu naprawdę bardzo aktywny. Znowu Lukaku, Welbeck, Welbeck odpychany nieprzepisowo, a więc rzut karny, żółta kartka tym razem dla Benati. No i okej, Lukaku nie, my sobie zmienimy na Hazarda. No i Eden Hazard. Czy Belg strzeli kolejną bramkę? Eden Hazard, strzał, jest bramka, Neuer stał na środku, ale my pewnym strzałem pod poprzeczkę. No i teraz ucisza Belg cały stadion, dwa do jednego. Tutaj przeciwnik ma rzut, rzut wolny. Przejmujemy tutaj yy, piłkę, staramy się przejąć. Zrobi to Walker, Walker do Lukaku, Lukaku wychodzi sam na sam. Romelu Lukaku czy Neuer? Lukaku, Lukaku zdołał minąć Neuera, strzał, trzy do jednego. Brawo Lukaku. Dalej tutaj rzut z autu, Welbeck. No niestety stracił piłkę, ale odzyskał ją Sterling. Sterling. Raheem Sterling. Wciąż ma piłkę. Raheem Sterling. Będzie wrzutka na Lukaku. Lukaku szczupakiem wykończył to rewelacyjnie. Nie, dobra, jeszcze tutaj jakaś akcja. Welbeck. Danny Welbeck. Wpada w pole karne. Do lewej nogi. Welbeck strzał, niestety nie ma bramki.
Koniec pierwszego spotkania. Pewna wygrana cztery do jednego. Także co, przechodzimy do drugiego spotkania. Co tu mamy? Negredo, Cazorla, Callejon, Boira Valero, Albiol, Piqué, Julio Cesar, na lewej Siqueira, reszty nie za bardzo kojarzę. Pierwsza sytuacja, Chamberlain. No niestety stracił piłkę. No i, ale przeciwnik źle podał. Welbeck. Dany Welbeck, ależ zakręcił tutaj Anglik. Welbeck, dolna piłka, Coutinho. jeden do zera. Brawo, brawo Coutinho. Dalej tutaj przeciwnik nas sklepał. Negredo, ale strzał, ale na, na szczęście obok bramki. Dalej znowu Chamberlain. Chamberlain, prostopadła piłka do Ingsa. Ależ to znakomicie wyczuł Ings. No, czułem, że to zrobi. No i wykorzystał to znakomicie Ings. Dalej tutaj przeciwnik, Callejon. Callejon, no. Trochę przypadków tej akcji Valero. Na szczęście na posterunku jest De Gea. Dalej Welbeck. Danny Welbeck. Wciąż ma piłkę Welbeck, ale w przypadku tej akcji Danny Welbeck. Strzał obok bramki. No setka zmarnowana. I dalej jeszcze tutaj jakaś akcja Ings. Ings wciąż ma piłkę. Ings do Hazarda. Hazard. Hazard, co zrobi jeden? Eden Hazard, dolna piłka, strzał. Kto to jest? Bodajże Danny Welbeck. No i mamy już trzy do zera. Jeszcze kolejna akcja. Welbeck. No, niestety niedobre podanie, ale przechwycił to Coutinho. Coutinho, piłka do Ingsa. Ings, Ings czy będzie? Nie ma bramki. No niestety, jeszcze dalej Hazard. Eden Hazard, strzał, znowu broni golkiper. Koniec meczu. Wygrana trzy do zera. Druga pewna wygrana. Tutaj przyznano nam monety, jeszcze tutaj mamy statystyki. Miał więcej strzałów, miał dziesięć strzałów i tylko jeden celny. No naprawdę pudłował niesamowicie. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, na razie.